W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym odcinku jestem w jaździe. <clears throat> Na początku zostawcie łapkę w górę i jesteśmy na zielonym gospodarstwie. O panie. Auto. Ty, porzucone chyba. Takie jak moje, ale porzucone, bo tutaj nikogo nie ma. Tutaj nikogo nie ma, także te auto jest porzucone. A my jedziemy tak, nowym właśnie Ursusikiem. No i z nowymi nabytkami, czyli ze zgrabiarką, tur z widłami i ciężarek. Wow, jeszcze tu się... Czekajcie, muszę to... Oj. Dać do góry. Oj, okej. No dobra, to po te auto sobie zaraz wrócimy. Ma one hoka? Tak. Zaholujemy je sobie nawet zaraz. Nowym Ursusikiem. <clears throat> Oj, gaz, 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 gaz. Dobra. Jedziemy szybko sobie. I skręcimy sobie tam, tam dalej. Na te gospodarstwo. Albo dobra, ja to tak zrobię. Ok, i tutaj z tyłu będziemy wyładowywać. W sumie to tą szóstawą byśmy mogli rozładować to wszystko. Dobra. Szóstawą. Szóstawa bez przedniego napędu jest. <clears throat> No ale co, jedziemy. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne.
Okej, tak. O, dobra. <clears throat> Dobra, jest git. Nie, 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 nie. Ja muszę tak, super siłą to tu dać. Ten ciężarek. Okej. Oj, dobra, dobra, teraz do góry. Okej. Powoli. Hmm. Gdzie by tą zgrabiarkę dać? O, żebym jeszcze wyjechał tu. Dobra. Tu ją damy. A tak do sześćdziesiątki będziemy jeździć. Będziemy jeździć sześćdziesiątką z tym, z tą zgrabiarką. Okej, teraz obciążnik. A, i małym John Deere'em, i małym John Deere'em będziemy musieli pojechać, podjechać tu po tur. Okej. Bo tura nie weźmiemy. A ten ciężarek to jest tysiąc pin, nie, dziewięćset to jest chyba. Ciężarek. Dobra, szybko. Szybko, pyk. O, panie. Dobra. Teraz gdzie byśmy szóstawę dali? Mm. To może tak. Szóstkę byśmy dali sobie na razie tutaj. Oj, do tyłu trochę. Co jest z tą szóstawą? Że tu tak biegi jakoś nie chcą wchodzić czy coś.
Dobra. Lecimy sobie po małego John Deere'a. O, pięknie nam już zapalił. <clears throat> Okej. Teraz tak, co tutaj się zmieści to, bo... Dobra, zmieści się. Tylko ten gaz, gaz, gaz teraz. Laweta też moja. Jest. <clears throat> No i w końcu mamy widły do Johnderka. Do tura. O, właśnie. No i w sumie do John Deere'ów też ten tur mamy, jak na razie, bo tylko John Deere tutaj mają <clears throat> konsolę do, do tura. Oj. I teraz muszę mieć... Okej, dobra. Tak. Dobra. Teraz gdzie byśmy tą lawetę dali? Do tyłu. Tak najlepiej by było dać ją. Tu jest grabiarka. Ale przejedziemy sobie tak. No dobra. Gaz, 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 gaz. Dobra. I damy sobie tutaj z tyłu. Tu koło palet. Dobra. No i tak niech będą stać. <coughs> <clears throat> Dobra. Tak sobie niech będą... Niech będzie ta przyczepa sobie tak stała tu. Bo wiadomo, to, to jest tak już, żeby nam nie przewozili tych worków, tylko sami będziemy jeździć po nie. Znaczy wiadomo, że też będę zamawiać, ale większość chyba i tak będę ja przywozić. Tutaj mamy opony. No i silos na kiszonkę będzie tu gdzieś budowany może. O, tam, tam zbudujemy silos na kiszonkę. Także ja właśnie sobie może tak dokupię tych opon. Mm, więcej. Mm. No, gdzie te opony teraz były? Wiem, gdzie one były. No tu są. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra. Okej. Jest odczepione? Tak. Jedziemy. Oj, co jest? Poczekajcie, bo coś mi się zablokowało. Okej, dobra. No i wreszcie John Deere już będzie stał z turem. <clears throat> Dobra, ja tu John Deere'a tak bardziej do tura, do cienia. Do cienia zaparkuję. Okej.
O. Pyk. <clears throat> I te widły tak mogą być, okej. Dobra. Tutaj mamy naszego byczka, czwórkę. Ma, ja mam trzy John Deere'y. Czwórka, szóstka i jeszcze jedna szóstka. Dobra. Także ja bym jeszcze w sumie tak miniaturkę zrobił. Tylko jaką? Hmm. Dobra. Taką zrobię miniaturkę. Oj, nie taką. Muszę odejść. Dobra. Mam zrobioną. Teraz wy możecie w sumie o, niewidocznie trochę mieć. Ok. Powinno już jest, powinno już być dobrze. <clears throat> O. No i ona się tu... O, może tak wyczyścimy. A tu podmuchamy tym powietrzem. Tak, żeby trochę... <clears throat> Okej, dobra. Dobra, i idziemy jeszcze sprawdzić, czy tam jest auto. No, no jak tak, no to sobie je weźmiemy, no. Nie wiem. Dobra, one gdzieś tu było. Tam, jeszcze trochę dalej. One tu było. Tu gdzieś. Dobra, wiem. One tutaj było. No. Okej, nic nie jest przewalone. Odpala. O, dobra.
Ty, nawet taki Fiat jak ja mam. Tylko że mój jeszcze w warsztacie stoi. No to dwa takie same będziemy mieli. Ale tu ładnie, bo no trochę tam poschodziło lakier, ale ładna jest. Ta bryczka jest bardzo ładna. Weźmiemy sobie ją. Dobra, i damy w sumie sobie ją tu na razie. Albo dobra, odjedziemy. Tak, żeby jak właściciel może będzie przejeżdżał, to tak, żeby nie zauważył, to do tyłu ją schowamy. O, tu praktycznie zawiaty. Za tu tą stodołę. Dobra. Okej. Tak sobie tu będzie stała. Stał ten fiacik. O, jakiś hak. Mm. Jak to było? Z. O, dobra. No dobra, z tego odcinka to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.